Cześć, z tej strony Adam. Najczęściej mówię o takich produktach, które są dla bardzo dużej grupy odbiorców. Ale też w ofercie mamy rzeczy, które są dla bardzo, ale to bardzo specjalistycznego klienta. A jest to bardzo wyjątkowy klient, dlatego że produkuje rzeczy, które ja bardzo lubię. Co to jest? To jest odkurzacz do piekarnictwa. A oto i on. To jest troszeczkę inny sprzęt. Zobaczcie, i rura, i mamy dwusilnikowy odkurzacz. Mamy specjalną przedłużkę do tego, żeby głęboko włożyć rurę do pieca. A jest to do piecy elektrycznych. Więc jeżeli nawet prowadzisz mały sklepik, czy pracujesz w dużej sieci, potrzebujesz od czasu do czasu odkurzyć miejsce, gdzie odgrzewasz czy pieczesz bułki, chlebki i dla swoich klientów, to jest produkt na pewno dla Ciebie. W przypadku pytań, jak zwykle, telefon u góry, adres e-mail na dole, łapeczki też bardzo lubimy. I co? I do zobaczenia na następnych filmach. Pa, pa!